Najgorzej to już jest w miejskich środkach komunikacji.
Niesforni jesteście, nie można z wami jechać.
Żeby wyłysiała, żeby jej wszystkie zęby wypadły.
Mówię do ciebie, a ty jak zwykle ani słowa.
Jem przecież.
Ja tu widzę niezły burdel!
Nienawidzę cię.
Wszyscy mi na złość robią.
A co drażni was? Zapraszam was na grudniowy denerwownik, gdzie jak w adwentowym kalendarzu będziemy omawiać jedno zagadnienie dziennie, litera po literze. E. I używanie go w przesadnym akcentowaniu. Język mamy jaki mamy. Skądinąd piękny. Tak uważam. Mieszkając w Norwegii zdałem sobie sprawę z tego, jak język polski jest bogaty. Większość książek najlepszych norweskich pisarzy jest lepsza w polskiej wersji językowej. To też za sprawą genialnej tłumaczki Iwony Zimnickiej, która jest odpowiedzialna w Polsce za tłumaczenia najpiękniejszych pozycji norweskiej literatury. Ale za każdym razem, jak słyszę dokładnie akcentowane e czy on, to odczuwam torsję, jakbym słuchał nauczycielki w pierwszej klasie szkoły podstawowej, która musi do dzieci mówić dużymi literami. Nie dziwię się obcokrajowcom uczącym się naszego języka, bo czytają tak jak widzą. My natomiast jesteśmy z tym językiem osłuchani od dziecka i nie ma potrzeby wymawiać będę u ciebie wieczorem, zdobędę ten medal, czy wszędzie już z mężem byliśmy. Mówcie proszę poprawnie z szacunku do języka. A propos języka. Za granicą też uważajcie jak mówicie, bo nigdy nie wiadomo kto rozumie. Ja mam tak najczęściej na spacerach z psem, ponieważ cały spacer z Kajtkiem rozmawiamy i często nam się zdarza, że ludzie się temu dziwią, albo co gorsza, odpowiadają. Kiedy wychodzi się z naszego bloku, trzeba zejść po stromej górce między wysokimi krzakami i dopiero zaczyna się las. Jak tylko otworzą się drzwi od klatki, Kajtek biegnie od razu w tamtą stronę, bo rano na skraju lasu stoi często łoś, sarna, od biedy wiewiórka. Jego smycz ma osiem metrów, więc jakiś zapas mamy. Ale jak on się bardzo spieszy, to ja nie nadążam i na głos go upominam, żeby zwolnił. Nie dalej jak tydzień temu wyszliśmy na spacer i ruszył biegiem, a ja leciałem za nim po obłoconej górce krzycząc: Kajtek, nie ciągnij mnie, bo się spierdolę z tej górki i połamię nogi, będziemy wtedy obaj lać w pieluchy. I w tym samym momencie słyszę zza krzaków nasz rodzimy język, a to jest nasz sąsiad, który właśnie wyszedł z psem. Okazało się, że akurat nasza polska sąsiadka oprowadzała gości z kraju po naszej okolicy. Innym razem wyszliśmy jak lało. Miałem na sobie bardzo głęboki kaptur i widziałem tylko to, co jest przede mną. Jak zawsze mówiłem do psa: Kajtek, wiesz, że jakbyś się wysrał, to nie będziemy tu moknąć, tylko wrócimy do ciepłego mieszkania. Na co odezwał się facet stojący nie dalej niż metr ode mnie. Wysraj się, Kajtek, bo zaraz się mocniej rozpada. Bardzo dużo tu jest Polaków. Zresztą Norwedzy też się tym naszym rozmowom dziwią. Kiedy czekamy na naszym piętrze na windę, to Kajtkowi chce się już lać i nie może ustać w miejscu, dlatego łazi od naszych drzwi do windy i z powrotem. Co szalenie utrudnia założenie mu swetra i smyczy. Więc mówię do niego ostatnio: halo, panie kolego, nie chodź tak jak Felicjan Dulski, ubieramy się. I wtedy młody Norweg mieszkający obok nas otworzy drzwi i pyta: wszystko w porządku, Kuba? Nie wiem, co jest dziwnego w rozmawianiu z własnym psem. No chyba że akcentuje się e.
Kurwa, ja ci dam, kto to mówi, aż włos szlak jasny trafi, krew nagła zaleje. Kurwa, wasza zajebana mać była.
Co ty chcesz?
Ja ci kurwa dam, co ty chcesz.
Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są za las?